Co z tym klakierem? On siły nie ma w ogóle. Może mu mleczka dać świeżego trzeba od kuski. Brudny, wymęczony, kurde. Po co ci to było? Teraz czekać, aż przyjdą młode. Ma coś z farmera, Jasiu. Nie patrzy, że niedziela. To nie jest robota. Się żyje po to, żeby działać, proszę państwa. To jest przyjemność, a nie jakiś przymus i katorga. Yy, sprząta wybieg, więc jak już zagrabi, dam mu mieszankę trawki, niech sobie wysieje trawkę. I będzie akurat w maju, w połowie maja, pod koniec maja myślę, gotowy wybieg do wypuszczenia królików. Nie, Jasiu, zobacz ile sałaty.
Mhm.
Żebym wiedział, to bym w tym roku sałaty nie wysiewał. W końcu wychodzi rzodkiewka w foliaczku. O. Dobrze jest. Będziemy żyli. Proszę państwa, o jak przypaliło. Sucho. To naciowy. Trzeba zabrać na zewnątrz. A w szklarni jedna ciepła noc spowodowała, że wszystko ruszyło pięknie, proszę państwa. O, szczypiorek, nawet ta rosada sałaty jak ruszyła do góry od razu. No. No, jak się rosada wybija kapuchy, będzie trzeba rzedzić, ale to jeszcze, jeszcze. Już widzę różnicę po wschodach między tą paczką, ale ta ma dwa lata chyba, albo i z trzy. A tutaj o dwie nowe paczki. Kamienna głowa. Mm. A cebulka wygląda tak. Ma jeszcze spokojnie dużo czasu na to, żeby grubieć. E, także tutaj będzie elegancka rosada za trzy tygodnie. No. A tu, proszę państwa, będzie odbywał się wielki test tego, czy ślimaki w końcu sobie poszły, czy metoda spalonej ziemi, jaką tu widzimy, wybieg dla kur oddzielający łąki pola od ogrodu, czy to wszystko przyniosło efekt, czy, czy te właśnie szkodniki, te robaki, te kurde ślimaki, nie wiadomo skąd, te żółte takie ślimaki, niezwykłe, takie żółte aż pomarańczowe, bez skorupek, obślizgłe. Czy, czy to kurde się pozbyłem tego, czy nie? Zobaczymy, bo jeśli to zniknie, to znaczy, że są ślimaki. A oto zwieńczenie niedzieli. Co tu się zmieniło? Nie mów, Jasiu, nie mów. Abi też cicho. Gdzie ta kura? Jasiu naskarżył. Która chce siedzieć? Ty? Dawaj jaja, siedź na pusto. Nie u mnie takie kurde akcje. A ty? Tak sobie usiadłaś, dobra. Wszystko pozbierał. Zuch. O, a wy? I ty masz. Dawaj. O. No to ze sto dwadzieścia było, tak jak miało być.
Kolejny dzień, kolejna niewiadoma. Jasiu, piona. Robimy robotę. No ty masz szkołę, znaczy szkołę, to duże słowo w dzisiejszych czasach. Masz lekcję. E, elekcję. Dobra, proszę państwa, marker. I mamy dzisiaj, proszę państwa, dwunasty, jest poniedziałek, mamy cały czas kwiecień. Imieniny obchodzi Ludosława, powoli, powoli, bo się po... I Wiktor, proszę państwa. Ludosław i Wiktor, o, o tak o. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Wszystkiego dobrego, Abiszonie. Masz tutaj wodę, to sobie weź i napełnij. Wszystko. Ładnie pojedzone, więc dzisiaj tak, próbujemy z tą. Będzie, jeśli dobrze wszystko pójdzie, to te dwie samiczki w podobnym terminie mają wykocić się, a ta samiczka i ta y, mogłaby się wykocić właśnie też w podobnym terminie, czyli dwie pary bym miał, w razie czego coś bym mógł coś gdzieś przerzucać. Y, ale jak będzie, to zobaczymy. No ten mały, kurde, spore ucho ma. Gen poszedł uszny. Zobaczymy, co z nich tam wyrośnie. O. Ale takie to ja od razu, no z tej trójki to kurde one ze sto dwadzieścia złotych od razu na start. Pod białystocki gen będzie, nie? Po Bobie. No, Bobie. Dawaj, dawaj, robota od rana. Kiedy ja ten paśnik w końcu zdemontuję. Bob się nie upomina, że mu coś ciężko. To tam piszczy królik?
Chyba tak.
O, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze dzisiaj raz i... A, zakocona jakby była, no ale coś tam, dobra. Dla świętego spokoju. Cyk i po robocie. Jako że pada deszcz, ale nie ma wiatru, to pójdziemy malować wiatę, proszę państwa. Ona jest pod daszkiem, to tam da radę, szczególnie że nie ma wiatru. Druga sprawa, że miałem właśnie paletami się zająć, zacząć tam już ciąć powoli. No ale pogoda jest niestabilna, jutro też deszcze, więc trzeba zająć się tym, co jest pewne, co da radę zrobić, a nie, że zaraz zacznę ciąć i, i mnie deszcz przegoni. Nie ma sensu, trzeba myśleć, robić. Gdzieś tu miałem <clears throat> sprzęcik, jeszcze nieużywany. Pora rozdziewiczyć to cudo techniki. To było używane, to olejem pryskałem. Tego nie używałem. Zobaczymy, czy... No na pewno da radę, to wodnisty jest. E, impregnat do drewna.
Zobaczcie, jakim trzeba być łachmytą, żeby produkować taki szajs. Najmniej plastiku jest dane tu, gdzie największe przeciążenia idą. O, zbiornik się kiwa, bo jest ten. I kurde, pyk, jak strzelił, to strzelił, kurde. Cymbały. Tam odwaliły. To są kozy. Jak ty tam weszłaś, mała? Się chciało brykać gdzieś, kurde, przez siatkę albo pod siatką. Co, Bruno? Ty wiesz, że to twoja córka? Czy nie bardzo? Idę po nią. No. Teraz to tak, kurde. Chińczyków trzeba poprawić jak zwykle, ale teraz jak to już będę miał, to z innego w ogóle zbiorniczek jest. Tutaj jest metalowe i tu jest teraz metalowe i tu kurde nic nie pęknie, prędzej tutaj coś się rozdupcy. No, tak to się robi. Jeszcze taki Chińczyk się nie urodził, co by farmerowi zaszkodził. Proszę bardzo, jak umiał, tak pomalował. Nie ma to tamto. O. Lepiej jak było i to się liczy. Nie, Abiszonie? Mówisz, Kamilu, że sąsiadki zapiszczą dopiero jak będzie czerwona przyczepa? Okej. No to ile trzeba czekać, żeby zapiszczały? Dobra, Jasiu. Na dzisiaj styknie. Kurde, roboty zrobiłem. Jasiu też zrobił. Wszyscy zrobili. Ty, a co ty taki mokry? Dobra robota. Jeśli się podobało, to standardowo łapeczka, komentujcie i subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, do następnego.